I uczynią mi święty przybytek, abym mógł zamieszkać pośród was. I uczynią arkę z drzewa akacjowego. I włożysz do arki świadectwo, które dam tobie. I uczynisz przebłaganie ze szczerego złota. Tam będę się spotykał z tobą i sponad przebłagalni i spośród cherubinów, które są ponad arką świadectwa, będę z tobą rozmawiał o wszystkich nakazach, które dam za twoim pośrednictwem Izraelitom. Słowo arka, łacińskie arka, hebrajskie arno haberit, po raz pierwszy użył święty Hieronim na oddanie hebrajskiego wyrażenia oznaczającego skrzynię. Była jednym z najważniejszych i pierwszych przedmiotów kultu, które kazał zbudować Jahwe. Jest ona obrazem rzeczy niebieskich, miejscem, gdzie człowiek spotyka się z Bogiem. Jahwe, dając arkę Izraelitom, uznał ją za znak przymierza z nimi. Jednocześnie była ona widomym znakiem boskiej obecności i przewodnictwa. Podczas swego trzystuletniego pobytu w Egipcie Żydzi zetknęli się ogromną liczbą różnorodnych symboli i wizerunków bogów, począwszy od zwierzęco-ludzkich hybryd, a skończywszy na dziwnych przybytkach i przedmiotach. Tego rodzaju przedmioty były podobne do skrzyni niewielkie świątynie noszone w czasie procesji, wykonane zwykle z drogocennych metali bądź szlachetnego gatunku drewna. Zawierały one albo wizerunki bóstw, albo święte przedmioty kultu. Niektóre z nich, podobnie jak Arka Przymierza, zostały ozdobione postaciami aniołów cherubinów. Na wschodzie zawsze symbolizowały bliską obecność bóstwa. Uczynisz cheruby na końcach górnych. Cheruby będą miały rozpostarte skrzydła ku górze i zakrywać będą swoimi skrzydłami przebłagalnie, twarze zaś będą miały zwrócone jeden ku drugiemu, mówi Biblia. Wydaje się więc, że Bóg właśnie na takich przenośnych kapliczkach egipskich kazał wzorować budowę arki. Dla ludu izraelskiego pojęcie niewidzialnego, niematerialnego Boga było zbyt abstrakcyjne i nieuchwytne. W Egipcie byli przyzwyczajeni do obrazkowego kultu bóstw i do ceremonializmu. Bibliści twierdzą, że incydent ze złotym cielcem na górze Synaj uzewnętrznił popularną potrzebę symbolicznego przedstawienia boskiej obecności. Została ona później spełniona, zgodnie z biblijnym opowiadaniem, przez przenośne sanktuarium, które będzie towarzyszyło ludowi w jego dalszej wędrówce z Synaju do ziemi obiecanej. Bóg, z jednej strony, chciał przybliżyć Izraelitów swój wizerunek w sposób dla nich zrozumiały, z drugiej zaś nie chciał, aby ów wizerunek stał się sam w sobie przedmiotem kultu, gdyż arka nie była obrazem Boga, ale, jak mówi Pismo, jedynie podnóżkiem Jahwe, swego rodzaju tronem, na którym zasiadał. Stanowiła także żywy symbol jego obecności. Arka była obiektem kultu pilnie strzeżonym, dostępu do niej mieli tylko wybrani kapłani z pokolenia Lewiego.
Gdy wybudowano świątynię w Jerozolimie, do miejsca zwanego Święte Świętych, gdzie przechowywano arkę, mógł wejść tylko arcykapłan, i to raz w roku, podczas święta Jom Kippur. Nosił on strój obrzędowy, na białej, długiej szacie purpurową tunikę obszytą dzwoneczkami, na niej haftowany złotem i purpurą efod. Na piersi miał pektorał z dwunastu szlachetnych kamieni symbolizujących dwanaście plemion Izraela. Pierwszą księgą, którą opowiadała historię Arki Przymierza, była Biblia i z opisów biblijnych niejednokrotnie próbowano odtworzyć jej wygląd. Kamienna płaskorzeźba z synagogi w Kafarnaum jest jednym z najstarszych, bo pochodzących z drugim wiekiem, jej wyobrażeń. Materiały do budowy świętego przybytku zostały hojnie podarowane przez lud. Rzemieślnikom o imionach Besaleel i Eliaba zlecono wykonanie sanktuarium według wskazówek udzielonych przez Boga. Arka była skrzynią ponadmetrowej długości i szerokości oraz wysokości przeszło sześćdziesięciu centymetrów, wykonana z drewna akacjowego. Noszono ją na dwóch drążkach wykonanych z drewna akacjowego pokryte złotem, wsuniętych w znajdujące się po obu stronach pierścienie. Pokryta była z wierzchu i wewnątrz złotem, ozdobiona dwoma postaciami cherubów. Cheruby były to istoty przypominające półzwierzęce i półludzkie postaci babilońskich karibu, geniuszy strzegących świątyń. Tradycja chrześcijańska uznała je za jeden z chórów anielskich. W wypadku Arki są one symbolem obecności Boga. Izraelici wykonali przebłagalnię, Hebr. Kapporet, siedemdziesiąt, Sterion, była to złota płyta, miejsce, skąd Bóg przemawiał do Mojżesza oraz miejsce odpuszczenia grzechów. Także inne określenie przebłagalni, siedemdziesiąt, jest nieraz używane w odniesieniu do Chrystusa. W arce zostały ukryte zarówno dwie kamienne tablice z dziesięcioma przykazaniami boskimi, przyniesione przez Mojżesza, które były podstawą przymierza, jak i laska Aarona, która na dowód, iż jest on prawdziwym kapłanem Jahwe, wypuściła liście, kwiaty i owoce. Obok nich w arce Izraelici umieścili również złote naczynie z manną, mające przypominać o cudownym pożywieniu zesłanym przez Boga na pustyni. Uczeni kwestionują historyczność opisu budowy i ustanowienia przenośnego sanktuarium na pustyni. Nie jest możliwe, aby kosztowne materiały, z których je zbudowano, metal, klejnoty, włókna i drewno były na Synaju dostępne dla półnomadów, niedawnych niewolników. Jest też wątpliwe, aby mieli niezbędne specjalistyczne umiejętności techniczne i artystyczne. Niektórzy zakwestionowali samo pojęcie takiej przenośnej świątyni.
Wielu badaczy dowodzi, że przybytek opisany w Księdze Wyjścia jest późniejszym, idealnym wyobrażeniem, dziełem pisarzy kapłańskich opartym na świątyni Salomona w Jerozolimie i rzutowanym na okres wyjścia. Inni uczeni odpowiadając na te zarzuty wskazują, że pewne budowle skonstruowane z prefabrykowanych elementów i świątynie w namiotach są udokumentowane w przedislamskich i islamskich szczepach arabskich. W Timna, na północ od dzisiejszego Eilat, odkryto madianicką świątynię namiot wzniesioną na wcześniejszej świątyni egipskiej. Teksty biblijne podkreślają też, że Egipcjanie zaopatrzyli swoich dawnych poddanych zarówno w przedmioty ze złota i srebra, jak i w szaty, oraz że odchodzący Izraelici złupili Egipcjan. I wreszcie, wśród Izraelitów, przez wiele lat zatrudnionych przy ogromnych egipskich projektach budowlanych, nie trudno było znaleźć sprawnych rzemieślników niezbędnych do budowy przybytku. Takie argumenty oczywiście nie dowodzą historyczności pustynnego sanktuarium, niemniej jednak pokazują, że zarzuty wysuwane przeciw autentyczności przenośnego namiotu świątyni w okresie wędrówek przez pustynię nie mają historycznych podstaw. Należy tutaj wspomnieć o pewnym zwyczaju, istniejącym na starożytnym wschodzie, w Egipcie, Babilonii i państwie Hetytów. Tam właśnie w świątyni, u stóp bóstwa, deponowano dokumenty, albowiem uważano, iż bóstwo było najlepszym gwarantem przymierza. Chrześcijanie uznają Arkę za symbol Jezusa Chrystusa, czego echo możemy odnaleźć w hymnach kościelnych, między innymi w pierwszej zwrotce hymnu z Lourdes, śpiewanego w święto Najświętszego Serca Jezusa, serce, Arka, co cienia slash niebojaźni zakon stary slash ale łaski, przebaczenia slash miłosierdzia zdrój bez miary. Jednocześnie symbol Arki chrześcijanie odnoszą do Matki Boskiej, między innymi w hymnach zwracano się do niej Arko Przymierza. W okresie koczowniczym Żydzi wędrowali z Arką, zabierali ją na nowe miejsca życia i na pola bitewne. Arka prowadziła ich przez rzeki, które cofały się przed nią. Według relacji Księgi Jozuego wódz Jozue mocą czynienia cudów, odziedziczoną po Mojżeszu, wstrzymał wody Jordanu, umożliwiając tym samym ludowi przejście. Podczas przeprawy dużą rolę odegrała skrzynia przymierza, niesiona przez Lewitów. Stanowiła ona już wtedy rodzaj palladium wojennego, świętości gwarantującą powodzenie i dającą ochronę. Arka poprowadziła ich do zwycięstwa, gdy zdobywali Jerycho. Nie zawsze jednak przynosiła Żydom zwycięstwo. Jak pisze Józef Flawiusz w dawnych dziejach Izraela o wojnie Izraelitów z Filistynami, stanąwszy przed groźbą zupełnej klęski, Hebrajczycy wyprawili posłańców do Rady Starszych i do arcykapłana z żądaniem, by przyniesiono do nich Arkę Boga, aby jej obecność w ich szeregach dała im zwycięstwo nad wrogami.
Nie wiedzieli, że ten, który przeznaczył im klęskę, potężniejszy jest niż arka, która tylko jemu zawdzięcza swoje istnienie. Arka dostała się w ręce Filistynów, przyniosła im jednak tylko choroby i przekleństwa. Tysiącami ginęli mieszkańcy miast, w których została złożona. Arka sprowadzała nieszczęścia na tych, którzy nie byli godni jej dotknąć, czyli na wszystkich, którzy nie byli kapłanami wybranymi przez Jahwe. Wreszcie arka, przekleństwo bogów, dostała się z powrotem do Izraelitów. Dawid, król Izraelitów, sprowadził arkę do Jerozolimy. Religia i kult świętego przybytku miał być czynnikiem cementującym związek między Judą a Izraelem. Dawid, czyniąc Jerozolimę stolicą, chciał uczynić z niej centrum życia religijnego. Forsowanie któregoś z dotychczasowych miejsc świętych mogłoby się przyczynić do niepotrzebnej rywalizacji pomiędzy plemionami. Odtąd więc góra Syjon, na której znajdowało się królewskie miejsce święte, miała stać się narodową świętością Izraela. Dawid chciał wznieść świątynię, ale Bóg Jahwe przez proroka Natana sprzeciwił się jego zamiarom. Przypomniał, że od początku wyjścia z Egiptu wędrował w namiocie i miskan mieszkanie, mieszkanie Boga, świątynia, przybytek, i nigdy nie żądał cedrowego pałacu. Według innej wersji Starego Testamentu Dawid przelał na ziemi dużo krwi i dlatego Bóg Jahwe nie chciał mieć przybytku wzniesionego jego rękami. I przemówił Dawid do Salomona: synu mój, ja zamierzałem budować świątynię dla imienia Pana, Boga mojego, lecz doszło mnie słowo Pana tej treści, wiele krwi przelałeś i wiele wojen prowadziłeś, nie możesz więc zbudować dla imienia mojego, gdyż wiele krwi wylałeś na ziemię przede mną. Ale oto narodzi ci się syn, on będzie mężem spokoju i ja sprawię, że dozna spokoju od wszystkich swoich nieprzyjaciół wokoło. Imię jego będzie Salomon i za jego czasów dam pokój i wytchnienie Izraelowi. On zbuduje świątynię dla imienia mojego. Podobnie jak to się dzieje w wypadku większości budowli sakralnych, które mają według ludzi wierzących swój pierwowzór w niebie, także pierwsza świątynia jerozolimska była tylko odbiciem ziemskim niebieskiej świątyni. Według pierwszej księgi królewskiej budowa świątyni została rozpoczęta w czwartym roku panowania Salomona, a w czterysta osiemdziesiątym roku od wyjścia z Egiptu. Ponieważ data wyjścia nie jest dokładnie znana, można jedynie w przybliżeniu określić rok rozpoczęcia budowy na dziewięćset sześćdziesiąty rok. Przed naszą erą ogółem prace przy budowie świątyni trwały siedem lat i pięć miesięcy. Arka została umieszczona w świątyni w pomieszczeniu o nazwie Debir, czyli do miejsca najświętszego. Komnata ta miała kształt sześcianu o boku dziesięć metrów.
Jak wynika z relacji Starego Testamentu, Debir nie miała okna, a światło docierało do wnętrza jedynie wtedy, gdy otwierano drzwi z drzewa oliwkowego, co nieczęsto się zdarzało, ponieważ Bóg chciał mieszkać w ciemności. Wtedy Salomon powiedział: Pan rzekł, iż będzie mieszkał w mroku. W Debir została złożona skrzynia przymierza, symbol rzeczywistej obecności Boga wśród swojego ludu. Arka stanowiła palladium państwowe, towarzysząc narodowi izraelskiemu w jego codziennych poczynaniach. Po obu stronach skrzyni umieszczono dwa cheruby, a pomiędzy nimi miał się znajdować niewidzialny tron Boga. Nawet w najtrudniejszych momentach, kiedy królowie musieli płacić haracze wojenne, na które szły skarby świątyni i pałacu królewskiego, Arka Przymierza nie była ruszana. Przetrwała w Debir, aż do czasów króla judzkiego Jozijasza, sześćset trzydzieści dziewięć sześćset dziewięć przed naszą erą. Jakie były jej dalsze losy, nie wiadomo. Księgi Starego Testamentu nic już na ten temat nie mówią. Nawet relacja o zdobyciu Jerozolimy i złupieniu świątyni nic o Arce Przymierza nie wspomina. Być może przed oblężeniem schowano ją w jakimś bezpiecznym miejscu. Według drugiej księgi Machabejskiej tym, który miał ukryć skrzynię przymierza, był prorok Jeremiasz, było w tym piśmie napisane, jak z Bożego polecenia prorok kazał nieść za sobą namiot i arkę, gdy wyszedł. Kiedy zaś wszedł na górę Nebo, na którą Mojżesz wstąpił i z której przyglądał się dziedzictwu Bożemu, przyszedłszy tam znalazł Jeremiasz pomieszczenie w postaci pieczary. Umieścił tam namiot, arkę i ołtarz kadzenia, a wejście zarzucił kamieniami. Kilku z tych, którzy mu towarzyszyli, wróciło, aby znaleźć drogę, ale już nie mogli jej znaleźć. Kiedy zaś Jeremiasz dowiedział się o tym, czyniąc im wymówki powiedział: miejsce to pozostanie nieznane, aż Bóg na powrót zgromadzi swój lud i okaże mu miłosierdzie. Część naukowców twierdzi, że arka została zasypana pod gruzami świątyni jerozolimskiej w pięćset osiemdziesiątym siódmym roku przed naszą erą. Z kolei według etiopskiego eposu Kebra Nagast Chwała Królów, do króla Salomona dotarła etiopska królowa Saba. Zwabiona podstępem, oddała mu się. Z tego związku narodził się syn, Menelik pierwszy, który wykradł ze świątyni jerozolimskiej Arkę Przymierza i ukrył ją w Aksum, najstarszej stolicy Etiopii. Wraz z Menelikiem i Arką do Etiopii przybyli też członkowie dwunastu plemion Izraela. Mieli oni między innymi zajmować się opieką nad Arką. Na dowód tym wydarzeniom wysuwa się fakt, że w Starym Testamencie po panowaniu Salomona nic się nie wspomina o Arce. Dopiero około sześćset dwudziestego roku przed naszą erą, kiedy to dwa ustępy zdają się świadczyć na rzecz faktu, że nie ma jej już w świątyni. Arka Przymierza, tak zwany Tabot, została umieszczona w tajemniczym sanktuarium na terenie katedry Najświętszej Panny Syjonu.
Mieli do niej dostęp tylko wybrani kapłani. Jeden z nich poświęcał całe swoje życie na opiece nad nią, zabroniono mu oddalać się od arki na odległość większą niż kilka metrów. Nie ma żadnych oficjalnych chrześcijańskich opisów teraźniejszego miejsca pobytu arki. Jedyne dane pochodzą ze źródeł muzułmańskich, które mówią, że jest ona schowana w klasztorze Aksum, w północnej Etiopii pod wielką, białą, kamienną tablicą ozdobioną złotem, z wykutym krzyżem i modlitwami w języku ge'ez. Tajemnicy arki strzegą mnisi z kościoła koptyjskiego. Raz do roku arka jest wynoszona na zewnątrz w uroczystej procesji. Jednak, jak twierdzą niektórzy badacze, to nieprawdziwą arkę niesie się w procesji, tylko jej kopię. Dowodem na to jest nieobecność poświęconego jej kapłana. Jeżeli przysiągł nigdy nie oddalać się od niej nawet na kilka metrów, dlaczego nie idzie w procesji?